Widzisz, patrz. Już się slam... Zaraz się slumsowisko będzie zaczynało, kurde, za tymi murami. Zaraz, zaraz. O, już widać pierwsze tojtoje. Zobacz, kurde.
O ja.
Zobacz, kurwa, Rumunie. Jeszcze bardziej przekierujemy.
Jeszcze bardziej. Eee.
Zobacz, kurde, jak się ciągnie to, zobacz. No, slumsowisko, no, imigranci. No, widzisz. I tam zaraz jeszcze dalej będą.
Rumunia jeszcze.
A już się zaczyna znowuż. Wiesz?
To i to je.
No masz wszystko na górze tam, kurde. Baraki, wszystko. Zobacz.
Nie wstydzą się w ogóle życia.
Eee, się wstydzą. Oni się czegokolwiek kiedyś wstydzili? Powiedz mi. Zobacz. Foteliki, krzesełka, grille mają, kurde, wszystko.
Patetyczne.
No. A syf, że się w pale nie mieści, kurde.
Jakiś smród normalnie tam może być. Musi być.
Tam, zobacz.
Jeszcze się ciągnie, ciągnie.
To ciągnie się, ciągnie. Syf niesamowity, kurde. Banjaj, kurde. Dobra, my tu już skręcamy.
Jeszcze to będzie się ciągło, tak? Nie, to już nie.
Nie, tu już nie. Tu już jest.